Dzień dobry. Chciałem dzisiaj poruszyć temat, który w Hiszpanii, no i w Europie generalnie budzi wiele emocji, czyli słynni ocupados. Ludzie, którzy wchodzą nielegalnie do twojego mieszkania, tak, i zajmują, i mogą tam mieszkać i nie płacić. To nie jest wynajem, to jest ocupados. Okupują. I można byłoby ich potępiać, gdyby nie to, że ma to korzenie społeczne. Warto się przyjrzeć temu tematowi ze względu na to, że właśnie obecnie przez parlament hiszpański jest przepychana ustawa likwidująca ocupados. Ale to nie jest tak, że oni zlikwidują to w stu procentach i że już taki człowiek nie będzie mógł wejść wam do domu w Hiszpanii. Bo ustawa mówi o tym, że jeżeli wejdzie już ocupado, jeżeli ktoś nielegalnie wam zamieszka w domu, to będziecie mieli przyspieszony proces sądowy, żeby go pozbyć, ale się, żeby się go pozbyć, e, czyli piętnaście dni, a teraz to nawet nie wiem, ile to trwa. Następna sprawa jest taka, że ci nieszczęśni ocupados mogą jednak się odwołać i cała sprawa będzie znowu przedłużać się. Więc jak to właściwie jest i skąd się wzięło? Bo tak trochę tutaj namieszałem. Przerywam na chwilę ten film, kochani, bo chciałbym tutaj szybko wrzucić takie małe ogłoszenie. Na naszej stronie w w w kropka rodzina w drodze kropka p l mamy dużo informacji ciekawych, ale mamy też sklep. Możecie kupić e-booki na temat edukacji domowej, na temat zakupu używanego kampera. Jeżeli ktoś na ten temat myśli, to ma tam mnóstwo informacji, a e-book oszczędzi mu całą masę kasy. Także wracamy już do filmu. Pozdrawiam. No więc tak, ocupados wzięli się w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych po prostu z biedy. Banki wyrzucały ludzi z domów. Tak, u nas tego nie ma. Znaczy jeszcze nie ma, bo jak był duży kryzys lat dziewięćdziesiątych, to my mieliśmy większość mieszkań albo spółdzielczych, albo własnościowych, a nie w kredytach tak jak teraz. Ale wyobraźmy sobie sytuację, że obciążenia są tak wielkie, że nie dajecie rady spłacić i bank po prostu wam zabiera to mieszkanie. I co wtedy? No albo lądujecie u rodziców, albo jak macie, no albo jeżeli jesteście sami, to jeszcze trudno wam coś zrobić, ale w latach osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych ta sytuacja w Hiszpanii była tak dramatyczna, że po prostu ludzie zaczęli okupować inne mieszkania. I nawet nie o to chodziło, że po prostu zajmowali wasze mieszkania. Stało dużo pustościanów i po prostu oni się tam wbijali. I jeżeli w-, jeżeli właściciel w ciągu czterdziestu ośmiu godzin nie zgłosił tego na policję, to już oni sobie tam mieszkali.
No bo to z drugiej strony, wiecie, co innego jest, kiedy ktoś się wbije wam do mieszkania. Ale wyobraźcie sobie, że on się wbija do banku. <laughs> To trochę to już inaczej, prawda, to wygląda. To znaczy bank zabrał mieszkania ludziom i stoją te mieszkania puste, a inni nie mają gdzie mieszkać. Sprawiedliwe? Niesprawiedliwe? Kurde, no kwestie mocno dyskusyjne, nie? No ale jednak dramat jest. I stąd się wzięli ocupados. E, oczywiście, no, jak to z tymi dziurami w prawie, temat się rozwijał, no i, da, i tkwi nadal. Kryzysy były, kryzysy odchodziły, ocupados zostało. Niektóre ocupados nawet mają bardzo ciekawe e, historie. Na przykład ocupados w Barcelonie jest takie, w jednym z domów, e, że w dziewięćdziesiątym siódmym została zajęta kamienica przez właśnie ocupados, czyli mówiąc inaczej, zeskłotowali to, żebyśmy już tego ocupados nie powtarzali w nieskończoność. I zaczęli wrastać w tkankę miejską na tyle, że integrowali się ludzie, mieszkało tam bardzo dużo osób, zaczęli tworzyć różnego rodzaju działalności kulturowe, społeczne i tak dalej. Trwało to sobie od dziewięćdziesiątego siódmego do dwa tysiące trzeciego, wyobraźcie sobie, na pełnym nielegalu, kiedy to władze miejskie stwierdziły właśnie, że chcą się tego pozbyć i chcą wyburzyć ten dom. Na co z kolei cała okoliczna ludność, społeczność zaczęła protestować. Zrobiły się ostre zamieszki. Na tyle duże, że władze miasta odstąpiły od e, <laughs> zlikwidowania ocupados, znaczy squattersów, tak? I mieszkają tam nadal. Cały czas funkcjonują od dziewięćdziesiątego siódmego roku. To nie jest tak, że ocupados e, okupują tylko mieszkania, bo znam przypadek, że okupują też działkę. Co jest dosyć zabawne, ale jednak jest. Także e, ustawa podobno ma przejść, ma być trochę łatwiej, po, dla e, tutaj ludzi mieszkających to ma być bardzo dużo łatwiej, no ale nadal jednak e, zostają różne furtki, no bo co z tymi e, ocupados, którzy są z rodzinami? Tu w ogóle był problem bardzo skomplikowany, bo, bo takich ludzi nie można było w ogóle usunąć. W tej chwili ma być to przyspieszone, no ale tryby odwoławcze i tak dalej. Wiecie, jak jest w sądach, sąd sądem, a sprawiedliwość musi być po naszej stronie, więc e, myślę, że ten trend będzie cały czas rósł. E, może inaczej, nie będzie rósł, ale nie będzie zlikwidowany e, w stu procentach. No, więc tak, pokrótce. Jeżeli będziecie kiedyś myśleć o ocupados, to nie jest to zero-jedynkowo, że o, weszli jacyś do domu i nie wiadomo co tam i tak dalej, tylko miało to swoje korzenie w ruchach społecznych, miało to swoje uzasadnienie, zajmują różnego rodzaju nieruchomości Ja wiem, ja wiem, jest to godne potępienia, no ale postawcie się nieraz w ich sytuacji. Co by było, gdybyście to wy znaleźli się bez domu i gdyby dookoła były puste mieszkania, czy to jakiegoś wielkiej korporacji, czy banku, czy kogokolwiek, to w ogóle by się tym nie interesował wiele, wiele miesięcy, a wy nie mielibyście gdzie mieszkać. To pytanie, co byście wtedy zrobili? Dajcie znać, czy wam się to podobało, dajcie łapkę, komentarz. Pozdrawiam was ze słonecznej Hiszpanii i zobaczcie jutro w odcinku, jak robimy ocupados po polsku, bo znaleźliśmy idealny dom i jeszcze ustawa nie jest wprowadzona. Pozdrawiam.